Moim gościem jest pan Witold Michałek, ekspert do spraw gospodarki Business Center Club. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziś minister pracy i polityki społecznej zapowiedział, że na dniach poznamy projekt ustawy o wydłużeniu, podniesieniu wieku emerytalnego. Przypomnijmy, ten projekt rządowy będzie zakładał wydłużenie, podniesienie wieku emerytalnego do sześćdziesięciu siedmiu lat dla kobiet i mężczyzn dla co miesiąc, co cztery miesiące o miesiąc. W perspektywie dwa tysiące dwudziestego ten wiek ma wynieść sześćdziesiąt siedem lat dla mężczyzn, dwa tysiące czterdziestego dla kobiet. Tymczasem Solidarność zebrała już ponad milion dwieście podpisów pod referendum w sprawie tych zmian. Czytaj pod umożliwieniem Polakom za, zawetowania, tak, tego rządowego pomysłu. Pan uważa, że w świetle takiego, takiej niezgody społecznej na, na ten projekt referendum powinno się odbyć?
Tak, wydaje, wydaje się, że sytuacja staje się bardzo niebezpieczna i zaczyna się powoli chyba wymykać spod kontroli rządowi ze względu właśnie na tę inicjatywę referendum. Sama reforma jest niesłychanie ważna, niesłychanie ważna dla finansów publicznych tego naszego kraju po prostu w długiej perspektywie. Za kilka czy kilkanaście w szczególności lat, jeżeli ta reforma nie zostanie przeprowadzona, będzie państwo zmuszone do wykładania z budżetu olbrzymich sum. To oznacza podwyższenie podatków, podwyższenie V A T u na przykład i tak dalej, i tak dalej. Do tego nie można dopuścić, bo, a, a jest to nieuk-, znaczy trend jest nieunikniony, bo na to wskazuje demografia po prostu. W związku z czym
No ale to mimo wszystko Polaków nie, nie przekonuje. Jak zatem, jak zatem im to wyjaśnić, wytłumaczyć, żeby zgodzili się na tę, jak wielu ekspertów podkreśla, konieczną zmianę?
nie na, ju, ju, właśnie do tego zmierzam. Nie przekonuję Polaków, dlatego że Polacy nie wiedzą, o co chodzi. To znaczy nie, do tej pory nie było poważnej kampanii ze strony rządu wyjaśniającej na ten temat. Oczywiście jest mnóstwo rozmów, są dziesiątki, być może setki rozmów co każdego tygodnia czy każdego miesiąca w różnych niszowych miejscach jakieś artykuły się pojawiają. Nie tworzy to żadnej spójnej całości. I wydaje mi się, że teraz rząd, zaczynając od tego, że deklaruje, że pokaże, przedstawi w ciągu za tydzień, powiedzmy za kilka, za dziesięć dni projekt y, y, prawa, projekt ustawy na ten temat, robi poważny błąd, w szczególności błąd polityczny. Dlatego, że konfrontuje ten projekt z tą olbrzymią inicjatywą wcześniej podjętą przez związki zawodowe i tym milionem dwieście tysięcy podpisów, które już są złożone przez obywateli w oparciu o błędną lub żadną informację.
No ale minister pracy mówi, że zaprasza do konsultacji społecznych, zaprosi pracodawców, zaprosi związki zawodowe, zaprosi Związek Emerytur, Emerytów i jakby liczy na to, że debata publiczna będzie miała miejsce. Tylko pytanie, czy tak właśnie powinny wyglądać nowoczesne, współczesne konsultacje społeczne w świetle chociażby tego, co obserwujemy teraz w, w związku z ACTA.
Chciałem powiedzieć jeszcze, jeszcze jedno, to znaczy, że rząd nie powinien zaczynać od przedstawienia projektu ustawy. Powinien zacząć od właśnie olbrzymiej akcji pro-, propagującej to, co rząd zamierza w ogóle przedstawić, czyli samą reformę. To powinien być taki bardzo silny kontekst, taki artyleryjski, przygotowawczy, gdzie przedstawia się najróżniejsze argumenty, wyliczenia, konsekwencje. Jest olbrzymia, codzienna dos-, do, do, dostawa informacji każdemu obywatelowi i dopiero potem wychodzimy z założeniami projektu, tak jak to się porządnie w procesie konsultacyjnym odbywa, które, do którego konsultacji zapraszamy najróżniejsze ugrupowania, związki zawodowe, pracodawców, et cetera, et cetera. Ale dopiero po tym, kiedy społeczeństwo wie, o czym jest rozmowa. Na razie nie wie i stąd jest ta konfrontacja.
No ale czy teraz to wciąż można uratować? Bo projekt już jest albo prawie jest gotowy. Czy zatem zapraszanie teraz i w jakiej formie zaproszenie Polaków, przedstawicieli różnych środowisk do dyskusji na temat podniesienia wieku emerytalnego ma sens? I jak to zrobić, żeby miało sens?
Tak, oczywiście. Tutaj powinna być bardzo modelowa, modelowo przeprowadzona akcja związana z konsultacjami publicznymi, prawda? Nie tylko społecznymi, czy nie tylko w gronie Komisja Trójstronna versus rząd, tylko także, żeby każdy obywatel potencjalnie miał prawo się wypowiedzieć w tej sprawie. I to oznacza y, ogłoszenie tego aktu, który ma, y, który rząd opracował. Mamy nadzieję, że jest to, że, że są założenia do ustawy, a nie ustawa, nie projekt ustawy, dlatego że założenia są ogólnym, opisowym pokazaniem, o co rządowi chodzi i jak to chce rozwiązać. I to powinno być opublikowane oczywiście w internecie, także w prasie, także w, z, jakieś streszczenia powinny być w innych mediach elektronicznych. I wtedy ludzie poczują się, że są potraktowani jako partnerzy, że mogą się wypowiedzieć i że to będzie jakoś uwzględnione poprzez pewne podsumowanie ich wypowiedzi i odpowiedź ze strony rządu. Wtedy to będzie rzetelna konsultacja, ale poprzedzona musi być propagandową, wyjaśniającą akcją informacyjną.
Witold Michałek, ekspert do spraw gospodarki Business Center Club. Dziękuję za rozmowę.